Widzisz mnie na liście?
Nie, nie widzę, bo jeżeli nie kliknę sobie...
No kliknąłem start looking for group czy coś.
Ale to, no to nie dawaj, bo...
A, mam invite, ma, mam invite, dobra, dam ci invite, zaakceptuj.
Okej, jest.
Jest, super, dobra.
Zaakceptowałem. Czekaj, nie, czterech gości do...
Co?
Kurwa mać.
A co zrobiłeś?
Dobra. Nic, ty zrobiłeś.
A.
Dałeś start for group.
Aha, i wtedy nam innych gości dodało.
Czterech gości.
No dobra, no to, ale...
Tak.
A, nie, to spoko. Ale ja nie widziałem nikogo.
No dobra.
A, a jak...
O, ważne.
A jak...
Dałeś start looking for group i każdy...
Aha, aha, okej. To jest z automatu oni się zapraszają czy coś?
Nie, bo jeżeli dasz start group, to każdy może się do ciebie doklikać, tak jakby, nie? Bo robisz się publiczny w tym szukaniu grupy.
Aha. No ja mam teraz loading loot trzydzieści procent.
U mnie jeszcze nie. Preparing the game. Loading load.
Mhm. A waiting session start, waiting for players, minuta trzy.
U mnie jeszcze jest create. No właśnie.
Okej.
Tak, już.
Mam osiemnaście sekund do startu.
Tak, dokładnie. Wszyscy to samo, wszyscy zaczniemy samo.
A, a czy możemy... Od, i co, co robimy pierwsze, żeby poznać, czy jest deseń?
Mam nadzieję, że goście nam nie ze...
Żeby poznać, czy jest deseń.
Zobaczymy.
To zobaczmy, co się stanie, nie?
Zobaczymy. Gdzie, gdzie czterech gości będzie na czterech i zobaczymy
Bo, bo mi przede wszystkim, wiesz, wa ważne, żeby tych warpie, warpów nie było, nie?
dalej.
Także wiesz.
Zobaczymy. Nie wiem, co to za goście.
Co?
Gdzie jest?
E, tutaj stoję. Co się kurwa dzieje? Gdzie jesteś, Sławek? Gdzie jesteś?
O, jestem.
Gdzie jesteś?
Stój, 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 stój.
Ja stoję, nie ruszam się, tak.
Ktoś mnie zabił.
Kurwa, co się stało?
Zabił. Wziąłeś ludzi do składu.
Co? Fuck! Ty nie żyjesz?
No właśnie. Tak.
Ci, dobra, no to ja wyjdę, nie? Bo ja, ja uciekłem po prostu. Ja od razu pobiegłem, bo to jakiś kurwa granat był czy coś.
No wiem, widziałem, zauważyłem.
Ja wiesz.
Tak.
Dobra, to ja zjebałem chyba, nie?
Trochę.
Oj, no dobra.
No, nie przejmuj się.
No nic, no to chyba, chyba jeszcze raz, tak?
No, przejmuj się. E, dobra. Wezmę to. Dobra.
Czekaj, czekaj, czekaj. Eee. Czekaj, zatrzymaj się. Co to? Bo ja mam w menu tutaj.
Poczekaj, poczekaj, nie, przyklej się do skały, przyklej się do skały.
Mam przykleić się do skały, okej. Co to jest? Wow.
Flasza dostaliśmy.
Co? Skąd? Skąd ten flash? Przede mnie.
Zginąłem.
Zginąłeś?
Mhm.
A ja strzelałem do kogoś. Coś tu wyskoczył.
No.
Pyk. Dobra.
Ty mnie zabiłeś.
Mhm. Ja cię zabiję?
No.
Ja... To, to, to ja cię zabiję?
To ja byłem.
To ty byłeś?
A.
Nie gadaj.
No.
Tak. To ja walczę z tym graczem tutaj. Tak.
No dobrze.
Cześć, Fajuszki.
Cześć, Paluszki.
Cześć.
Cześć. Cześć. Właśnie rozma- rozma- gramy w Tarkowa.
Co robicie?
Nie, to Tarkowa.
Eee, A co to?
Och.
No to fajnie.
Och.
No to fajnie, że gracie. Jak wam idzie?
No właśnie Lordu mnie zabił, więc generalnie jest dobrze.
Nie mów, że Ale ty mówisz, że... Do... Powiedziałeś, że dostałeś jakiegoś flasza. A, to, to G to granat rzucam.
Tak. <laughs>
O kur...
<laughs> Generalnie Lordu empirycznie odkrywa grę i już drugi raz zginąłem.
Ty.